Salezjanie na zakończenie dnia mówią słówko wieczorne. Proszę Państwa, każdy kapłan katolicki, czyli prawdziwy kapłan z ustanowienia Chrystusa, zawsze działa w imieniu Chrystusa i w imieniu Kościoła. Więc proszę mi wybaczyć, że to dzisiaj powiem, ale tak bardzo po ludzku. Chciałem Państwu dzisiaj pogratulować tego, że mimo przeróżnych zawirowań przez ponad rok, które mają tutaj miejsce, jesteście Państwo na zaszczytnym posterunku modlitewnym. Amen.
Amen.
Dlaczego Polacy przychodzą tutaj na godzinę 21, aby modlić się za Polskę? Bo chcą. Dlaczego Polacy przychodzą tutaj na godzinę 21, aby modlić się razem z kapłanem? Bo chcą. Ciągle dla niektórych jest problem miejsca. Analfabeci nie umieją czytać, nie znają historii, nie znają polityki, nie znają geografii. To jest nasza polska ziemia. My tu jesteśmy u siebie. Są tacy, którzy by chcieli nas wydziedziczyć z tego miejsca. Wara! To jest nasza polska ziemia. My tu jesteśmy u siebie. I teraz posłuchajmy Słowa Bożego. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. Pan Bóg jest gospodarzem świata, nie człowiek. Bóg króluje i On nas zaprasza na tę ziemię, żebyśmy ją dobrze zagospodarowali przez naszą obecność, dobre słowo, dobre inicjatywy, dobry czyn. Jeśli tak można powiedzieć, proszę wybaczyć to sformułowanie, to my jesteśmy w gościach u Pana Boga. Do Pana należy ziemia i to, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. Gratuluję Państwu, że macie na tyle oleju w głowie, że ten temat rozumiecie doskonale. Chwała Bogu.
Drugi wątek. Do kościoła, do piwnicy. Proszę Państwa, czy to są analfabeci, że nie umieją czytać? Słowo Boże, które jest słowem prawdy, to nie jest subiektywna opinia katolików. Słowo Boże jest prawdą, obiektywną prawdą, niezależnie od opinii. Mówi tak. Chcę więc, to święty Paweł pisze do Tymoteusza, chcę więc, by mężczyźni modlili się w każdym miejscu, podnosząc ręce czyste, bez gniewu i sporu, podobnie kobiety. Tak pisze święty Paweł. Jeszcze raz to powtórzę. Chcę więc, to nie jest jakaś rada dobra, chcę więc, aby mężczyźni modlili się w każdym miejscu, podnosząc ręce czyste, bez gniewu i sporu, podobnie kobiety. Czy to słowo jest jasne? Jak słońce, proszę Państwa. Tak oczywiste słowo prawdy, ono nas wyzwala. Jesteśmy u siebie i czynimy to, co Słowo Boże, czyli Słowo prawdy nam nakazuje. Chwała Bogu. Ostatni element. Po co tu klepiecie te zdrowaśki? Czy to są analfabeci? Czy oni nie umieją czytać? Kościół ma doświadczenie 2000 lat mądrości w sprawach duchowych, w sprawach ludzkich, w sprawach bożych. Potwierdza to świadectwo całej rzeszy świętych. Czytajmy życiorysy świętych, czytajmy dzienniki duchowe świętych. A na temat modlitwy, czyli kontaktu z Bogiem, i tym zakończę dzisiaj, nasz wspaniały, pokorny papież Benedykt XVI, nasz papież, tak pisał przed laty jeszcze jako biskup. Czymś naprawdę najgłębszym, czymś, co życie ludzkie czyni w ogóle życiem, jest to, że Bóg kontaktuje się z nami, a my z Nim. To jest miarą gwarantującą naszą godność. Dzięki niej żyjemy i odkrywamy nasze człowieczeństwo, obdarowujemy drugich i sami jesteśmy obdarzani. A jeśli będziemy żyć według tej miary, świadomi swej przynależności do Boga, to poprzez Boga świat stanie się ludzki. Czego sobie i Państwu serdecznie życzę przed dobrą niedzielą, która jest przed nami. Amen.